Dzień dobry, Magdalena Rigamonti, Onet Opinie, wtorek, ósmego sierpnia. Mojego gościa nie ma na Instagramie, na Twitterze, na Facebooku, w żadnych mediach społecznościowych, ale jest obecny i głośno o nim w ostatnich dniach. Pan minister, pan profesor Jacek Czaputowicz, były minister spraw zagranicznych, jest moim i państwa gościem. Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I, ale zacznę od Twittera, zacznę od cytatu. Niemądre, kuriozalne insynuacje Czaputowicza wobec Polski oraz rządu o hienach, szakalach i szmalcownictwie są kompromitacją dyplomaty. To haniebny cios w dobry wizerunek państwa. Jakie motywy? Głupota, scenariusz Moskwy, a może jak Sikorski, Kowal zasłużyć na poklask salonów trzeciej R P. To Beata Mazurek, do niedawna pana koleżanka niepartyjna, bo pan w Prawie i Sprawiedliwości nigdy nie był, ale koleżanka z tej samej bańki politycznej. Pan jest na usługach Moskwy, czy na czyich usługach, panie, panie profesorze?
No oczywiście to są bardzo ostre sformułowania, ja się chętnie do tego odniosę, no ale sprostuję.
Ale będzie pan, będzie pan pozywał Beatę Mazurek za to, czy nie?
Nie, nie, debata bardzo wyrazista, tutaj chętnie się do tego odniosę. Odeprę, mam nadzieję, krytykę, ale
Chciałam zauważyć, że pan minister, pan profesor jest dyplomatą i, i widzę, że będzie tak dyplomatycznie, ale spróbujemy, spróbujmy.
nie, nie, nie. No po pierwsze pani tutaj poseł, europoseł Mazurek sugeruje, że ja jestem dyplomatą. Nie jestem dyplomatą, jestem profesorem i jakby misją profesorów i w ogóle naukowców jest jakby mówienie władzy prawdy.
Ale był pan ministrem w rządzie Mateusza Morawieckiego, panie profesorze.
Jak najbardziej byłem, no, prze, no przecież byli ministrowie, byli ministrowie uczestniczą w debacie, bardzo aktywny jest mój poprzednik, pan Witold Waszczykowski, bardzo aktywny jest pan Radosław Sikorski, z panem profesorem Rosatim wielokrotnie w debatach uczestniczyłem.
Szefem dyplomacji dwa lata. Wi, wi, Witold, Witold Waszczykowski powiedział, i to był, to jest mój następca. Takiego kogoś to panu e, namaszczono na mojego następcę.
No ja tutaj wiem, ja już się wypowiadałem, wiem, że pan Witold Waszczykowski, z którym bardzo dobrze współpracowałem, też jako jego zastępca, to po prostu no, widać, że jakby ciągle nie może się pogodzić z tym, że został odwołany, ale nie przeze mnie, tylko przez Mateusza Morawieckiego.
No właśnie.
Ale wracając do meritum, bo tutaj jest też poważny zarzut. Ja twierdzę i dlatego zabieram głos w taki sposób, że polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości nie służy polskiej racji stanu. Ona jest sprzeczna z polską racją stanu, zwłaszcza
A czyją, czyjej racji stanu służy, panie profesorze?
no mi się wydaje, że tutaj chodzi o realizację własnych politycznych interesów, bo tutaj mam na myśli politykę wobec Ukrainy, którą określiłem mianem właśnie takiej polityki, jak to w teoriach się mówi, prowadzoną nie przez lwy, nie przez lisy, ale przez hieny. O co tu chodzi? Chodzi o to, że Polska chce zrealizować jakieś swoje interesy teraz, w tym momencie, kiedy te państwo krwawi, kiedy te państwo jest osłabione. Jeżeli mówimy o kimś, że jest hieną, to mamy na myśli, że żeruje na nieszczęściu innym. Ja uważam, że Polska właśnie to robi. I mało tego. Ja uważam, że czyniąc to, osłabiając Ukrainę poprzez domaganie się rozliczeń zbrodni wołyńskiej, uzależnienie wstąpienia do Unii Europejskiej od tego właśnie w tym momencie, bo ten ważny moment jest tej słabości Ukrainy, bo wcześniej nie mogliśmy tego wywalczyć, więc korzystajmy z tego osłabienia, że to jest wpisywanie się w politykę Rosji i to jest sprzeczne z naszą racją stanu. Uważam, że w interesie Polski jest silna Ukraina. Powinniśmy wspierać Ukrainę i nie podcinać korzeni, morale Ukrainy w walce. Powstrzymać się z tymi naszymi żądaniami od Ukrainy natychmiastowych wystawienia natychmiastowych rachunków.
Panie, panie profesorze, to jest wszystko prawda, tylko kto jest tą hieną? Premier Morawiecki, Jarosław Kaczyński, Łukasz Jasina, do niedawna rzecznik ministra Raua, który tu w tym studio powiedział, że Ukraińcy, premier Zełenski, prezydent Zełenski powinien przeprosić za rzeź wołyńską.
Przecież to nie jest spersonalizowane.
No, ale jak się mówi w przestrzeń, panie profesorze,
A ja mogę przy, przywołam za chwilę te e, przykłady, które pani tutaj przywołała, pana rzecznika też wypowiedź. Natomiast jak ja mówię o zachowaniu aktorów, jakimi są państwa, to jest określenie pewnej roli. Ja to podtrzymuję, bo niestety my chcemy to wykorzystać. Teraz jakie są tego przykłady?
ale oni mówią, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
No przepraszam bardzo, przecież to, że tak jest i że nasza pozycja spada, to nie zależy od tego, jak ja określę działania, tylko od samych tych działań.
Pan...
A jakie to były działania? Wezwanie ambasadora przez Uk- Ukrainę, wezwanie ambasadora przez nas.
Nie nadużycie ze strony ukraińskiej, pana zdaniem?
Przepraszam, wezwanie tego ambasadora. Uważam, że to była odpowiedź na nasze działania. I jakie działania? Po pierwsze, szantażowanie i oczekiwanie wdzięczności przez ministra Przydacza. Po drugie, proszę spojrzeć, jest w internecie, na punkty wiceministra spraw zagranicznych Pawła Jabłońskiego, który mówi, Polska oczekuje od Ukrainy rozliczenia zbrodni wołyńskiej, od tego uzależnia e, akceptację dla członkostwa w Unii Europejskiej. Ja bardzo przepraszam, myślę, że bardzo duże zdziwienie to w Ukrainie, a przede wszystkim w Brukseli wywarło. Podsekretarz stanu w Polsce decyduje o tym, czy Ukraina może być członkiem Unii Europejskiej i na jakich warunkach. I teraz ja przy...
W porozumieniu z pana następcą musiał to zrobić, panie ministrze. Z panem ministrem Rauem, czy nie?
Proszę pan... Chciałbym, żeby pan minister Rau i pan premier Mateusz Morawiecki się do tego odnieśli, bo moim zdaniem to jest właśnie ta haniebna polityka, która cechuje hieny polityczne. Ja się podtrzymuję to zdanie, Ale być może, bo ja też mówię z pewną tu intencją, mam nadzieję, że jednak Polska się zreflektuje, odejdzie od tej polityki skłócania nas z Ukraińcami właśnie w tym momencie. Kluczowy etap wojny, kontrofensywa. Oni siedzą w okopach, spadają na nich bomby, na Odessę, nie mogą sprzedać zboża, a my mówimy, nie myślcie o wrogu, tylko myślcie o tym, jak wy żeście zbrodnie wołyńską dokonali.
W czterdziestym trzecim roku ekshumacje są wstrzymane od wielu lat. Relacje w tej kwestii rzezi wołyńskiej są bardzo trudne między Polską i Ukrainą. Kiedy pan obejmował swoją funkcję ministra spraw zagranicznych w dwa tysiące osiemnastym roku, to również przed panem postawiono taką, takie zadanie, prawda, żeby, żeby te sprawy załatwić, sprawę ekshumacji, sprawę relacji z Ukrainą. Takie zadania były stawiane przed ambasadorem Piekło, wcześniej jeszcze przed panem, który był ambasadorem Pol- Polski w Ukrainie.
Pani redaktor,
Nie było wojny, wszystko to rozumiemy, ale
ja chcę powiedzieć taką rzecz, że byłem ministrem spraw zagranicznych w tym rządzie. Poczytuję sobie to za duży zaszczyt.
przez dwa lata, panie ministrze.
I pół roku.
Mhm.
Uważam, że jednym z moich największych sukcesów było pogodzenie z Ukrainą.
Dwa i pół roku.
Doprowadzenie do Trójkąta Lubelskiego, do spotkania, które było wykorzystane. No niestety, i to jest jeszcze tutaj moja pesymistyczna ocena tej sytuacji, ta cała praca, która była zresztą kontynuowana jeszcze kilka miesięcy temu. Polska była wzorem dla świata, przyjmując uchodźców, wspierając militarnie, mobilizując opinię publiczną. Bardzo się cieszyłem i ten trójkąt lubelski w formacie Litwa, Polska, Ukraina działał. I w ostatnich tygodniach nastąpił kompletny zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, który niweczy te moje działania i te moje sukcesy i doprowadza do konfliktu, który jest zgodny z interesem Rosji.
Ale to się zaczęło, panie profesorze, wtedy, kiedy pan Łukasz Jasina, rzecznik M S Z-u, tu w tym studiu powiedział o tym, że prezydent Zełenski powinien i Ukraińcy powinni prze-, przeprosić za rzeź wołyńską. Czy, bo to, to miało miejsce kilka tygodni temu właśnie.
No, uważam, że to była...
Gdzie jest ten punkt przełomowy?
Ja uważam, że to jest szereg różnych etapów. Ja myślę, że ten kontekst wyborczy tutaj odgrywa pewną rolę. I niestety te kalkulacje polityczne, walka o elektorat zadecydowały nad racją stanu. Ale ja podkreślam, oczekuję i mam taką nadzieję głęboką, bo jednak Polska sprzyja tej Ukrainie. No, Polacy rozumieją, że w naszym interesie jest, żeby oni walczyli, bo jak oni przegrają, a to jest bardzo trudna sytuacja tam, to nasza sytuacja bezpieczeństwa będzie dużo gorsza. Ja uważam, że ta, jest szansa na tą zmianę, przynajmniej do czasów, na czas wyborów, no te wszystkie spory powinny zostać zawieszone. Przestali, powinniśmy przestać domagać się czegoś od nich w tym momencie, wspierać dalej, e, jeśli chodzi o konflikt.
Jedno z haseł Konfederacji to stop ukrainizacji Polski. Czy myśli pan, że tymi ruchami, tymi wypowiedziami polityków PiSu Prawo i Sprawiedliwość chce zabrać część elektoratu Konfederacji i budować na kampanię na nienawiści do Ukraińców?
To są, są takie komentarze.
I tych historycznych...
Ja myślę, że one są uzasadnione.
Nie.
Z tym, że ja chcę powiedzieć jedną rzecz.
Ja pytam pana, co pan o tym myśli, panie profesorze.
Ja chcę abstrahować, bo moja wypowiedź jest jako specjalista stosunków międzynarodowych, ja patrzę na interes państwa w kontekście międzynarodowym. Uważam, że pewnie dużo w tym jest racji i uważam, że to jest ten główny grzech, że klasa polityczna, że rząd działa wbrew polskiej racji stanu. I ja byłbym ciekaw zobaczyć. Została powołana komisja do spraw zbadania wpływów rosyjskich.
Pan będzie postawiony być może przed tą komisję, panie profesorze, jak mówi e, e, pani europosłanka Mazurek.
W jakich ja nie pełnię funkcji publicznej, natomiast, e, natomiast w jaki sposób, no ale <laughs> nikt nie ma zarzutów do prowadzonej przeze mnie polityki wobec jakiegokolwiek państwa.
Ale pełnił pan. Mhm.
Natomiast to byłoby bardzo ciekawe zbadać, w jaki sposób te myślenie rosyjskie przenikło do programu Prawa i Sprawiedliwości, że my dążymy do osłabienia Ukrainy, podcięcia morale w walce, co jest zgodne z interesem, z interesem Rosji. Ja myślę, że to jest bardzo ciekawy bardzo program też badawczy. Ja bym chciał to zobaczyć jako naukowiec, bo nie ma co do tego wątpliwości, że ta synergia, ta zbieżność tej polityki interesu Rosji jest tutaj pełna.
Ale i politolodzy, i medioznawcy zajmują się tym, badają, porównują, sprawdzają, jak, jak to wygląda i w Rosji, i w Polsce pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. Tylko pan był w tym rządzie przez dwa i pół roku. Wtedy pan obserwował jakieś zbieżne do rosyjskich działań. Było długo przed wojną, dwa lata przed wojną. Ruchy, pomysły.
No, ja jestem, chcę powiedzieć, że jestem też krytyczny wobec działań poprzedniej koalicji Prawa i Sprawiedliwości, tych rosyjskich. Tutaj co do tego nie ulega wątpliwości, tylko to są w pewnym sensie kwestie z, co najmniej sprzed ośmiu lat albo kilkunastu historyczne. To, co ja mówię, to teraźniejszy wpływ, prawda? Natomiast ja oczywiście byłem, ja jestem gotów bronić każdej mojej polityki, zwłaszcza wobec Ukrainy, kiedy my na forum Rady Bezpieczeństwa O N Z, ja przewodziłem tej debacie, broniliśmy integralności terytorialnej Ukrainy, prawa do Ukrainy, złożyłem wiele wizyt, przyjęłem tutaj różnych ministrów, trzech ministrów spraw zagranicznych Ukrainy, utworzyliśmy Trójkąt Lubelski i po prostu żeśmy pchnęli na nowy etap.
Ale panie, ale panie profesorze, do ekshumacji ponad sześćdziesięciu tysięcy ofiar rzezi wołyńskiej pan nie doprowadził. Ciągle te szczątki są gdzieś po polach Wołynia tak naprawdę rozsypane, roz, rozrzucone, zakopane.
No, jeśli chodzi o ekshumację, jestem dość optymistyczny. Dlaczego? Dlatego, że strona ukraińska powiedziała już po odejściu przeze mnie z M S Z-u, ale jeszcze na tyle tę sprawę znam, prezydentowi Dudzie, prezydent Zełenski, Oczekujemy odnowienia jednego z pomników w Polsce, który został przez nieznanych sprawców zniszczony i Polska tak to odnowiła, że skreśliła, zamazała, pozbawiła tego pomnika ponad pięćdziesięciu nazwisk w monastyrze.
Tak.
To było żołnierzy ukraińskich, którzy zginęli w walce z N K W D.
Tak.
I to Ukraińcy potraktowali jako obrazę. Ja uważam, że jest tu dużo racji. Dlaczego?
Mieli rację. Mhm.
Że jest tu dużo racji. Dlaczego? Dlatego, że Polska walczy, ja sprzyjam tej polityce o odnowieniu, odnalezieniu szczątków, dania nazwy na Łączce, gdzie indziej wszystkim polskim bohaterom, żołnierzom, tym, którzy zginęli, a sami zrobiliśmy wo-, wo-, wobec Ukrainy zupełnie coś przeciwnego. To, co już było, te nazwiska na legalnym pomniku, żeśmy im zamazali. No oni to potraktowali jako...
Ale my nawet nie mamy spisu, nie mamy nawet spisu tych sześćdziesięciu tysięcy ofiar rzezi wołyńskiej, panie profesorze.
No dlatego, jeżeli my byśmy chcieli prowadzić rzeczywiście ekshumację, to powinniśmy przede wszystkim to zrobić, bo od tego e, Ukraińcy, jak to powiedzieli publicznie, uzależniają.
Nie.
Zresztą z tego, co wiem, i były takie informacje, premier Morawiecki był w rocznicę e, rzezi wołyńskiej na Ukrainie, to samo prezydent Andrzej Duda razem z prezydentem Zełenskim.
Prezydent Duda. I mówiono o jakiejś grupowej liczbie ofiar, tak.
Był, były tam różne rozmowy na temat możliwości odblokowania. No, pani redaktor, od trzech lat nie jestem ministrem. Proszę mnie ode mnie nie wymagać, żebym ja znał szczegóły. Jedno wiem na pewno. Publiczne ganienie ofiary napadu jest nie do zaakceptowania.
Czyli skończy się wojna i będzie pan y, oczekiwał na przeprosiny od prezydenta Zełenskiego za y, rzeź wołyńską, czy nie? Czy, czy, czy ta sprawa powinna, jako Polak, jako obywatel, jako patriota, jako...
Ja uważam, że tę sprawę trzeba wyjaśnić jak najbardziej.
Mhm.
Powiedziałem jeszcze raz, nie jest problemem, jeżeli państwo walczy o swoje interesy. Każde państwo to robi. Hiena to jest takie określenie dla państwa, które wykorzystuje nieszczęście innych dla realizacji tych interesów. I mój zarzut nie dotyczy tego, że Polska stara się o uwzględnienie tego, uwzględnienie tej zbrodni wołyńskiej, wyjaśnienie, pojednanie, tylko że robi to dokładnie w tym momencie i w taki otwarty sposób, stawiając Ukrainę pod ścianą.
Czyli z jednej strony wojna, a z drugiej strony za chwilę w Polsce wybory.
To jest.
I rozumiem, że traktuje to pan jako, jako element kampanii wyborczej, a nie prośbę o rzeczywiste przeprosiny ze strony ukraińskiej.
Trudno mi to, jeszcze raz powiedziałem.
No próbuję podsumować to, co pan mówi, panie, panie profesorze.
Ja, ja chcę, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. No, niedobrze jest, jeżeli polityka, bo ja bym musiał powiedzieć, że interes polityczny wygrania, utrzymania tej władzy poszedł aż tak daleko, że my posz-, po, poczuwamy się do działań, które są sprzeczne z racją stanu, bo co do tego nie ulega wątpliwości, że skłócanie.
Czyli oni teraz przepraszać nie powinni, panie profesorze.
Ukraińcy.
Według mnie zawsze powinni, tylko że uważam, że tego nie zrobią.
A, to jest jeszcze inne myślenie.
Uważam, że teraz tego nie zrobią.
Bo wojna czy...
Nie, bo już powiedzieli, wezwali ambasadora, powiedzieli dziękuję.
Czyli jest dyplomatyczna wojna de facto.
Odesłali nas.
Tak, panie profesorze, czy nie?
No wie pan, wie pani, no przecież my wszystko to śledzimy, wzywamy ambasadorów. Jeszcze raz oczekuję, że Polska się, polskie władze się ustosunkują do tego, załagodzą te spory, odwołają te niewłaściwe słowa i będą przyjaźnie podchodzić do naszego partnera, co jest zgodne z naszym interesem. Bo Ukraina walczy teraz w naszym imieniu.
A jakie relacje dyplomatyczne są między Polską a Ukrainą? To jest wojna dyplomatyczna, panie profesorze?
Wie pani, ja muszę pani powiedzieć, że ja akurat jako, jako profesor i jako tutaj osoba, która jednak wspiera, bo ja widzę, że mm, ta Ukraina rzeczywiście od tego zależy też przyszłość Polski.
Jak, niech pan oceni to jako było...
Ja byłem miesiąc temu na Ukrainie, rozmawiałem z politykami w większej grupie tutaj badaczy z Warsaw Security Forum i żeśmy rozmawiali, wiemy, no po prostu ciągle oni potrzebują wsparcia, oni oczekują, oni są bardzo wdzięczni Polsce i liczą na to, że my będziemy kontynuować te poparcie. Naprawdę są bardzo wdzięczni. To nie jest tak, że nie są wdzięczni. Stawianie dla nich w tym momencie trudnych problemów. Przecież
Ale to jest wojna dyplomatyczna, panie profesorze? Proszę to ocenić jako były dyplomata.
nie, ja uważam, że to tu...
Skoro się jest wzywanie ambasadora, skoro
Nie, uważam, że już idzie w kierunku załagodzenia na szczęście. I mam nadzieję, że też te, ta moja krytyka do tego się przyczyniła. Uważam, że idzie za, i, i, i dobrze, dlatego że obie strony mówią już koniec, starczy. Ale ja boję się, że za chwilę znowu coś ze względów politycznych wymyślimy.
znowu, znowu, znowu będzie pan traktował państwo jak hienę, tak? I przedstawicieli e, rządu. Jak coś wymyślą.
Nie rozumiem.
No, cytuję, e, cytuję pana wypowiedzi na temat e, polityki Zjednoczonej Prawicy w stosunku do Ukrainy.
Znaczy, że, że boję się, że Polska znowuż będzie się zachowywać jak hiena i będzie znowuż coś wymuszać.
Panie profesorze, ostatnie pytanie, a może przedostatnie. Dlaczego pan się w tym dwa tysiące osiemnastym skusił, żeby zostać ministrem rządu, którego, no, mówiąc delikatnie, nie, nie był pan wyznawcą?
Ale ja uważam, że bardzo dobrze zrobiłem. To był piękny okres. Żeśmy jako Prawo i Sprawiedliwość wygrali wybory. Później wygrali wybory prezydenckie. Od tym po tym odchodziłem. No myślę, że się przyczyniłem. To był bardzo dobry okres w polityce międzynarodowej. Dopiero to, co się, dopiero po moim odejściu mamy tę sytuację. Udało mi się poprawić stosunki między innymi z Ukrainą, z Unią Europejską, z Litwą, z Niemcami, ze Stanami Zjednoczonymi, konferencje i inne rzeczy. To ja tego e, sobie to poczytuję jako wielką, wielki tutaj dorobek i wkład w rozwój państwa.
Ma pan ma żal, panie profesorze?
Do czego? Do czego?
Do swoich kolegów, do tego, co robią, do...
No nie, oni robią swoje, co robią, no każdy tutaj jest swoje.
Żal pan ma, czy nie, panie?
Nie mam żalu. Dlaczego mam mieć żal?
No żal za tą politykę do, w stosunku do Ukrainy to jest żal, co to jest?
Nie, ja uważam, że bardzo szkoda, no ale ciągle mam nadzieję, że ta polityka ulegnie poprawieniu.
Przecież oni mówią, że pan jest na usługach Moskwy, panie profesorze.
Ależ, pani redaktor, ja rozumiem, jak to działa, bo przecież ja dostaję bardzo wiele sygnałów i jeżeli jest pewne zagrożenie, mobilizacja, no to następują różne tweety ustalone.
No ależ, ależ, panie profesorze, no.
Ja tutaj po prostu sobie nawet zdaję sprawę, że ten biedny minister Rau, który mnie zastąpił, jemu napisali to oświadczenie, bo on dobrze wie, bo on sam jest profesorem, że obowiązkiem profesora jest udział w debacie. On sobie świetnie zdaje sprawę z tego, co ja mówię i się na pewno w głębi ducha z tym zgadza. No ale polityka jest polityka. Ja nie jestem w polityce, ale rozumiem politykę i polityka prowadzi do tego, żeby bronić linii partii, żeby wygrać wybory, no i, i to jest tu robione.
Czyli minister Rau jest ministrem partyjnym, a nie ministrem reprezentującym państwo polskie, interes państwa polskiego. Tak pan to ocenia?
Ja uważam, że politykę, którą tu prowadzi wobec Ukrainy, to co jak ja określiłem, że ona jest sprzeczna z polską racją stanu.
I sprzeczna z zasadami naukowca, profesora?
Nie, ja tutaj mówię o polityce, a nie, rola naukowca to jest udział w debacie publicznej. Jeszcze raz chcę powiedzieć. Naukowiec to jest osoba, która musi mówić władzy prawdę. To jest w ogóle racja bytu, nawet gdy on się spotka z krytyką. I chciałbym, żeby wszyscy inni zachowali się w ten sposób.
Panie profesorze, a kiedy pan był ministrem spraw zagranicznych, i to jest naprawdę, proszę państwa, ostatnie pytanie, to pan mówił władzy prawdę? Czy pan był lojalnym ministrem?
Ja byłem we
Bo to słowo lojalność też bardzo często pada w, w kontekście pana.
Wie pan, mi się, mi się wydaje, że właśnie poprawa relacji z Ukrainą, to, to, to jednak tutaj miałem tą możliwość, udało mi się zrobić inne rzeczy. Więc tutaj ta prawda była mówiona. Zresztą z tego też powodu zrezygnowałem, bo oczywiście to publicznie określiłem, dlaczego obawiałem się, że ta polityka pójdzie w złym kierunku.
Tak.
No niestety poszła w dużo gorszym niż myślałem i to jest jednak bardzo przykre, bo ja też patrzę z perspektywy Polski. No to jest bardzo zła sytuacja.
Pan profesor Jacek Czaputowicz, były minister spraw zagranicznych w latach dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dwudziestym, był moim i państwa gościem. Magdalena Rigamonti, Patryk Miś wydawał ten program. Do widzenia, do zobaczenia.